Cześć kochani, witam serdecznie, z tej strony Paweł. To kolejny odcinek Podróży w głąb siebie. Powiem szczerze, że w moim życiu ostatnio działo się wiele różnych rzeczy, stąd przerwałem nagrywanie i powiem Wam, że jakoś tak jest, że, że kiedy mamy coś do zrobienia, nawet chcemy coś zrobić, bo od dawna chciałem nagrać kolejny filmik, ale jednak zawsze było coś innego do roboty. I zdałem sobie sprawę, że to jest kwestia priorytetów, bo nawet teraz, kiedy pracuję po pracy, mam jeszcze trochę energii i mógłbym po prostu się z Wami podzielić tym, co ostatnio przeżyłem, przeżywam i być może Wam to pomoże. No i tak też zdecydowałem dzisiaj. Tu chodzi o taką prokrastynację, nie? Czy takie odkładanie na później. To mi się działo ostatniego czasu. No ale jestem. Dobra, wracając. Witam Was ponownie po przerwie. To nie jest jakby audycja, wiadomo, starałem się nagrywać to co poniedziałek, natomiast życie jakby zmusiło się, zmusiło mnie, aby zająć się życiem, ale jestem ponownie. Witam Was. I w, w dzisiejszym odcinku znowu skupimy się na mm, zaburzeniu obsesyjnym, lękowym. Powiem Wam, że ostatni czas spędziłem mm, głównie na oglądaniu filmików pewnej pary chłopaków, którzy jakby przeżyli te zaburzenia lękowe, różne stany, tak, też nerwice natręctw, właśnie to, co ja mam. Wiele się od nich dowiaduję, dowiedziałem, bardzo Wam, serdecznie Wam ich polecam. To są super inteligentne osoby, bardzo fajni ludzie, tak mi się wydaje, nie znam ich osobiście, ale tak mi intuicja podpowiada, że warto im zaufać i naprawdę z ręką na sercu powiem Wam, że mi bardzo pomaga to, co on, co, to, co oni robią, tak, ich praca. Także polecam serdecznie. Ja z mojej strony powiem Wam, że to, co oni sugerują w tych nagraniach i tak dalej, to jest skarbnica wiedzy, mi to, mi to bardzo pomogło. To jest strona w internecie zaburzeni kropka p l, jeśli się nie mylę. Ja nie znałem w ogóle ich, natomiast odkąd ich znam, Tą stronę, to forum i tak dalej, ich nagrania na YouTubie, to jest, <clears throat> oni są niesamowici. Tylko tyle mogę powiedzieć od siebie. Mam nadzieję, że skorzystam też z ich pomocy jakby prywatnie i Was też do tego namawiam. Jeśli chodzi o mnie, powiem Wam, że ja staram się wszystko, wszystko, znaczy te ważne rzeczy zapisywać, bo ponieważ ja mam to zaburzenie od wielu lat, jestem po przejściach, jestem po uzależnieniu właściwie od alkoholu, od leków, od narkotyków. Starałem się sobie jakoś też pomóc, prawda, tymi substancjami. To powiedzmy, że działało na początku, natomiast nikomu tego nie polecam, wręcz odradzam, bo to jednak nie jest nic fajnego i być może takie substancje na moment odcinają nas od tego zaburzenia, ale później to wraca. I ja to przeżywam ostatnio ze zdwojoną siłą, z potrójną siłą, czy nawet większą. Chcę Wam powiedzieć, że podjąłem pracę po właściwie trzech latach, kiedy nie pracowałem. No i powiem Wam, że w życiu wszystko płynie. Więc te moje stany tak samo się zmieniały, zmieniają, pewnie będzie się to wszystko zmieniać. Natomiast chcę Wam dać taki okruch nadziei, że mm, w życiu to jest tak jak z pogodą, emocje, te wszystkie stany, lęki, depresja, to wszystko się pojawia, maleje, znika, na, znowu się pojawia, więc ja to sobie ciągle powtarzam, te wszystkie mantry, to wszystko, to pozytywne myślenie pomaga. To nie jest wszystko, ale to może pomóc. I u mnie ten stan się bardzo zmienia, odkąd zacząłem pracę. Ponad, no już pracuję z sześć tygodni i powiem Wam, że jest coraz lepiej. Ogromnie się bałem, ponieważ ja do tej pory też nie żyłem, tylko się bałem, jak mi ktoś powiedział. No właśnie, i bałem się podjąć też tej pracy z obawy na to, że coś mi się stanie, tak, w pracy, że ludzie zauważą, że coś mi jest, takie nakręcanie się. To z jednej strony jest uzasadnione, tak, ponieważ ja mm, byłem dość wycofany z życia społecznego, natomiast podjąłem tą pracę i yy, no i yy, na początku było ciężko, bo yy, jakby to zaburzenie prze, przeważało, tak, te stany lękowe, każdemu to się inaczej objawia. U mnie to jest, to wygląda tak, że mm, To się skupia u mnie jakby w części tutaj wyżej, tak, czyli żuchwa, gardło, brak jakby oddechu, łapię się na tym, że przestaję oddychać. I tak też miałem na początku. Czyli to zaburzenie było, było więcej tych dni gorszych niż, niż dobrych. Właściwie to była taka mieszanka, gdzie w ciągu dnia ja czułem różne stany, taki roller coaster, taka karuzela i to nie było, to nie było fajne. To nie było w żaden sposób fajne, to było bardzo przykre, bardzo męczące, bardzo wprawiało mnie w takie stany depresyjne. Pojawiały się obsesje na różne tematy, jak nie jeden temat, to inny. Głowa nie przestawała mnie atakować, to znaczy to zaburzenie. Natomiast ja sobie powiedziałem, że ja spróbuję, tak? Najpierw przepracować jeden dzień, drugi, trzeci tydzień, później drugi tydzień, później trzeci. Przepracowałem miesiąc, to już jest duże osiągnięcie. Później dalej jakby trenowałem się, trenowałem też to moje zaburzenie, tak, aby nie rządziło mną. I powiem Wam, że stany są, powiem kolokwialnie, masakryczne. To znaczy momentami przeżywam straszne emocje, straszne napięcie w ciele, różne somatyzacje, różne um, objawy, tak? Nerwica mnie atakuje, natomiast ja um, zdałem sobie sprawę i to sobie powtarzam, że po pierwsze nie chcę już się katować, po drugie nie mam siły z tym walczyć, po trzecie chcę żyć. Ok? Czyli ja to sobie powtarzam. Za każdym razem, kiedy to się pojawia, cokolwiek, bo ja mam różne stany, mam odcięcie, tą derealizację, yy, czuję się jak za mgłą, czuję, że zaraz umrę, brak mi oddechu, ja sam się zawieszam momentami, taki jestem nieobecny yy, albo zablokowany. W każdym razie zacząłem przeżywać różne stany, tak? No i ja sobie powtarzam te trzy rzeczy, czyli nie chcę już cierpieć, nie chcę się katować, chcę żyć, e, ok, i nie mam siły. Po prostu nie mam siły, e, czyli jakbym się tak poddał, ale w takim sensie, że wiesz, nie no, po co? Ja serio nie mam siły już, to jest, doszedłem do takiego momentu w życiu, kiedy po dwudziestu latach właściwie tego zaburzenia, Ja odrzuciłem leki, odrzuciłem ten cały stres, tak, to napięcie. Ja już nie chcę tak żyć i, i, i to sobie powtarzam. E, dlatego e, myślę, że takie przemyślenia, mm, takie, takie budujące są jak najbardziej na miejscu, ok? E, I odpuszczać. Przede wszystkim to jest to odpuszczanie, nie? Czyli to, że nie mam siły w, ta, w tym sensie, że ja nie będę walczył, nie będę walczył, nie będę wchodził w te gierki mojego zaburzenia, mojej nerwicy, z tego względu, że ja wiem, że albo obsesja, albo życie. Momentami wydaje mi się, że to już jest koniec świata, że to się nie skończy, to złe samopoczucie. Takie jest wrażenie, to mi mówi nerwica, że ja już to tak będzie i ja nie będę w stanie nic zrobić. Takie mam odczucia, tak właściwie to jest taka prawie pewność, że w tych złych stanach tak to czuję. Więc chcę Wam powiedzieć, że to jest kłamstwo nerwicy, ponieważ później to mija, wszystko mija, ok? Przejdzie mi, ja też to sobie powtarzam. Wszystko jest ok, będzie dobrze, ja nie umrę z tego powodu, ok? A ludzie oceniali, będą oceniać. Więc ja od niedawna, właściwie ja się sam sobie dziwię, ale mi już jest wszystko jedno, co ludzie pomyślą, co ludzie o mnie powiedzą. Naprawdę. Więc zachęcam Was do takich przemyśleń, bo myślę, że warto i nie chcę Wam powiedzieć, że tak czuję, że zacząłem, zacząłem się, jak to mówią właśnie chłopacy z tego, z tej strony zaburzeni kropka p l, że zacząłem się odburzać i to jest, to jest prawda, to znaczy ja tak czuję i wiem, że tak jest i jestem z tego bardzo zadowolony. To jest wielkie osiągnięcie jak dla mnie, ponieważ jestem bez leków. Podjąłem pracę, przeszedłem na dietę, więc powiem Wam, że w życiu wszystko jest możliwe. I mi się wydaje, że każdy chce żyć, nie? Bo ja też miałem myśli samobójcze, takie przemyślenia, nie? Takie, takie doliny, takie, taki brak siły. I wiem, co to jest. Natomiast gdybym ja chciał siebie zabić, to już, byś, już by mnie tu nie było. Nie czekałbym na pozwolenie kogokolwiek, czy to, żeby mnie ktoś zatrzymywał. Po prostu bym, bym to zrobił i by mnie nie było. Natomiast te, te myśli, to mówienie, bo ja niektórym osobom o tym mówiłem, to jest takie wołanie o pomoc, czy Nawet nie, nie, nie o to chodzi, nie chodzi o pomoc. Ja sobie zdałem sprawę, że ja ostatecznie chcę żyć, tylko nie chcę cierpieć. A co mnie trzyma przy życiu, to to, żeby to, że ja mam lepsze dni. Ok? Czyli te dni na początku było bardzo źle. Większość mojego samopoczucia to było, to, to była dolina, to było zaburzenie, to była nerwica. Później to tak się mieszało w ciągu dnia, a później miałem jeden dzień dobry, jeden dzień paskudny. W zeszłym tygodniu było więcej dni tych lepszych i tak powoli to tak się zmienia. I chcę Wam to podkreślić, że w życiu nic nie jest na stałe. Chcę Was zachęcić do, do próby, ok? Żeby, żeby oddychać w stronę tego lęku, który czujecie, w stronę tej choroby, tego zaburzenia, ok? Zdałem sobie sprawę, że właśnie cierpię, bo pamiętam te dobre dni. A kiedy się czuję paskudnie, to wspominam te dobre momenty, cierpię bardzo, ale to mnie trzyma przy życiu, nie? Tak, tak po prostu jest. I, i myślę, że każdy z osób, które cierpią na różne stany takie psychiczne, jeżeli są świadomi tego, to jeżeli pamiętają te dobre dni, stąd jest cierpienie, ale te dobre dni nie pozwalają jakby mi umrzeć i myślę, że każdy z nas chce żyć i ja z, całe, z całego serca Wam życzę jak najlepiej, żeby, żebyście szukali pomocy i mm, ja nagrywam czasami te filmiki, żeby po prostu mm, dać takie, takie lek-, lekkie wsparcie, ok? Bo mm, ja zacząłem się interesować psychologią, natomiast ja nie jestem psychologiem. Ja jestem osobą z problemami, czy też z jakimiś niedoskonałościami i to jest ok. I ponieważ ja szukałem dużo informacji na ten temat na YouTubie, więc stwierdziłem, że też mogę się przecież nagrać i podzielić się chociażby ten kwadrans. Więc myślę, że tak to też będzie teraz wyglądać, że ja będę się starał nagrywać te filmiki nieco krótsze, ale takie konkretniejsze. Dlatego już patrzę na zegarek. Czas jest bardzo cenny, zwłaszcza kiedy się wychodzi z zaburzenia. Tego Wam życzę, żebyście się nie poddawali, żebyście walczyli o siebie, a walka to po prostu obserwować to, co się z Wami dzieje, zaakceptować, uśmiechnąć się, powiedzieć sobie to minie, to jest nerwica, ok.
Dlatego to minie, tak? Bo to, to, to nie rządzi mną, tak? Znaczy momentami tak, poprzez lęk, ale mm, warto, warto sobie uświadamiać pewne rzeczy, szukać pomocy właśnie mm, na internecie. Um, jeśli mogłem Wam pomóc w jakikolwiek sposób, czy też ulżyć jakby w Waszej sytuacji, to się bardzo cieszę. Oczywiście konsultujcie się ze specjalistami. Ja Wam życzę jak najlepiej. I myślę, że to tyle w tym odcinku. Widzicie, czasami też mam takie momenty, kiedy, kiedy mam pustkę w głowie. To też jest objaw nerwicy, więc wszystko jest w porządku w tym zwariowanym świecie, moim i Twoim. Cieszę się, że tu jestem. Cieszę się, jeżeli obejrzałeś, obejrzałaś ten filmik do końca. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pa!